Witam serdecznie moich oglądających i subskrybentów. Dzisiaj w lesie, jak widać, trochę pochmurnie. Kapsli nakopanych, trochę już takich śmieci, folii, jakichś tam innych pierdół. No i chyba jakiś guzik będzie. A guzik, gdzie on jest? Tu jest. Tak, to guzik. Tak, to jest jak Artur GT, którego pozdrawiam. Mówi, że to jest z tej takiej, wiecie, z takiej pałatki, o, z takim kamuflażem, jak ja mam akurat spodnie dzisiaj ubrane. Takim niemieckim, bagiennym jakimś takim, nie wiem. Ale jak to się nazywa? Nie wiem jak to. Nie pałatka, nie, jakoś inaczej. No ale mniejsza z tym. Ale to jest od tego. Na pewno. One są takie, widzicie, takie o, wypukłe i mają trzy dziury, a nie cztery jak gaciowce. Teraz taki sygnał żelazny. Bolec. <laughs> Bolec. Gdzie my byśmy go tutaj zawiesili, bo ja go nie będę brał. O, niech może sobie tutaj powisi trochę. No proszę. Znowu gdańskie. Tak to wygląda, widzicie. Już strupiały z boku. Ale napis się jeszcze trzyma. Był taki niepozorny sygnałek, wiecie? Go wygrzebałem, jakoś tak wyleciał. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Ale w ziemi był taki sobie. I tu chyba będzie moneta? Czy guzik? Guzik. O, to będzie taki chyba standardowy już taki gaciowiec, tak mi się wydaje. Tak. Cztery dziurki. Typowy taki gaciak. No ja pierdziule, zobaczcie, znalazłem pistolet. Muszę to zgłosić na policję. Ja pierdziule teraz. Co ja mam zrobić? <laughs> Nie, to słuchajcie, ja żartuję. To taki kapiszon jest. <laughs> Kurczę, jaki fajny, zobaczcie. Pamiętam. Za dzieciaka jeszcze nawet zielona jakaś farba się tu zachowała. Rewolwer. Zeb McCain takiego miał, kurczę. <laughs> Nie no, zabieram. Szkoda wywalać, nie? Do śmieci w sumie. Zobaczcie, kurczę, kapiszon. Tu coś brakuje jeszcze, nie? Nie pamiętam jak to było, ale chyba tak. Tu się coś naciągało chyba. I taka igła strzelała w kapiszona. Nabijało go się o ścianę, czy tak wiecie, czy o jakieś tam drzewo, czy coś, nabijało się tego kapiszona do środka i <laughs> Ale fajny, kurczę, no. To jest fan z mojego dzieciństwa. Przed chwilą kapsla wykopałem. A to był taki słaby sygnał. Powiem wam, że on wcale dobrze nie pierdzi, a to kawałek pod tym. Co to będzie? Dzisiaj jestem jak Zeb McKay normalnie. Ja to będą międzywojenne? Grosze międzywojenne? Czy co to będzie? Nie, jedynka, tak? Cesarstwo. No, tak. Na to wychodzi. Tak, oczywiście. Jedynka, cesarstwo. Co to taki słaby sygnał? Taki, kurczę, kulawy jakiś taki, nie wiem. No jest, no. Kurczę, teraz taki dziwny sygnał. A jaka fajna klamra. Zobaczcie. No takiej to ja nigdy nie znalazłem. Tu z taką blachą. Ja, co to było? Ciekawe, od czego to by mogło być. No tutaj już tego... Nie no, ten cycek tu jeszcze stoi. Jakiś. Ale co ona ma taką dziwną blachę? No bajka, kurde. A czemu to taki słaby sygnał był? W sumie nie wiem. No tu może też i te żelastwo wszędzie i to zakłócenia robi też w tej ziemi, bo tu jest tyle tego złomu, tych śmieci. Ale to kurczę, fajnie wygląda. O, sorry tutaj, ale co to mogło być z taką... Ciekawe, czy ja to wyprostuję jakoś. Spróbuję. Aj Boże, kochany, taki sygnał nawet był fajny, ja wam powiem. Ale to tylko to? Nic tu więcej nie ma. Nie ma. Tylko to. Czyli jakieś kłęło od jakiegoś zegara. No raczej budzika tam mniejszego albo coś to nie. To musiał być pewnie taki zegar jakiś drewniany albo coś jak kiedyś. Moja babcia też miała taki ładny. No pamiętam go, naprawdę. Takie duże wahadło się kręciło, bujało w nim. No kurczę, całkiem fajny. Kluczyk taki do nakręcania, jak my nieraz znajdujemy. Teraz taki śmieć, soczek. Z jujką jeszcze. <laughs> Z rurką. Nie no, naprawdę, kurczę. Co tu jest napisane? Apple coś tam. Czyli jakiś jabłkowy soczek. A właśnie, przypomniało mi się teraz. Chciałem pozdrowić jeszcze. Chciałem pozdrowić Chlebojada na przykład. O, Chlebojada, bo mi tam coś pisał raz tam pod filmem. To go pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia. Później pozdrawiam Kornela.
Saracena ze Śląska zawsze mi pisze pod filmem. Obejrzane, pozdrawiam ze Śląska, to ja pozdrawiam z Pomorza, Saracen. Odłamki też jeszcze czasem wychodzą, jakieś kawałki. To na pewno jest odłamek, to widać. Taki poszarpany, taki. Nawet waga dosyć spora. Taki placek teraz jakiś wpadł. Ale to musiał być chyba guzik. Gryzą mnie takie, o, usiadło właśnie, gryzą mnie takie malutkie muszki, wiecie, po uszach. Ale to boli, no kurczę, ja nie wiem, co to za diabelstwo jest, no. Całe uszy pożarte, wszędzie, one włażą byle gdzie. No nie wiem, to chyba guzik, nie? Tak to wychodzi. Znaczy, tak mi się wydaje, bo raczej od baterii to nie jest. No zobaczcie. Nie, to musiał być guzik, druga strona musiała być pewnie, a w środku jakiś żelazny. Ła, to już chyba ostatni sygnał. Tak mi się wydaje chyba, bo to kawałek podkowy, zobaczcie, tu jeszcze jakieś miejsce na gwoździe. No, ja się dzisiaj żegnam i mój ORX mówi do widzenia. No, śmieci nakopane. A nie wiem, może jeszcze jakieś podsumowanie takie na ręku nagram albo coś. Zobacz. No i takie moje złomy, tak klamerka fajna. Nie wiem, co to mogło być. Konina może jakaś albo coś miedziana. I chciałem ją wyprostować i już tutaj pękła, wiecie? Aj, dobra, nieważne. No, skobel. Ci starsi to wiedzą, o co chodzi. I tak to wygląda. Jeden fenik dzisiaj, o. Pękło i pełno śmieci, śmieci do wywalenia. Kapsli od groma. I tak z tej zielonej dżungli wejherowskiej żegna Was Krzysiek, Wejherowskie Wykopki. Hej!